Cześć ludzie, mamy tu miskę,
Cześć! Miska do żygania.
mamy nóż
Do obielania.
i mango.
Mango do jedzenia.
I mój pierwszy raz tak z mango.
I picie do picia.
Pić.
Do picia.
Dobra, to odejdź, Madziu, ja to ją ukroję ją.
Okej, ale my po pół zjemy, czy tak, że...
Po pół.
A ja się boję, daj mi mały kawałeczek najpierw.
Nie, na pół.
Na spróbowanie mały kawałek.
Czekajcie, ja to rozdzielam.
Dobra. No, <laughs> nie pokazuj tego mango, bo mango jest super.
O, soczek leci.
Daj soczek.
Właśnie.
No tak wsada trochę. Ale nie wiem jak to mango.
Ponoć całe mango jest słodkie, ale ja pierwszy raz je próbuję tak o. Tak zawsze to pijam jakiś sok mango czy coś.
Dawaj. Daj, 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 ja sobie pokroję tak.
Nie, puść, nie, powiedziałam zostaw, bo to nie jest ogórek, Madziu.
A górek to co jesz?
Madzia, daj to! Na blat, na blat.
Poczekaj, to ja to zmarzę.
Idź po papier.
Dobra, papier papierowy idę.
To my wrócimy, jak obierzemy mango.
Aż jeden wyleciał.
Dobra, właśnie mango prawie obrałam. Madzia przyszła po więcej papieru, bo się leje.
Papierowego. Dawaj, połóż to gdzieś.
Szkoda, że nie mamy słomki, byśmy to piły, nie?
No, słonki. Po co nam słonka? Są słonki.
No, słodziutkie.
Bierzesz po słonka? Idź po słonki?
Po dwie.
Dwie, okej. A tutaj powiedz, że jest Anglia i to są rurki takie z napojami.
Słodkie. O! Możemy obrać już skórę, bo my skóry nie będziemy jadły.
Dwie zielone wzięłam jasiowe. Dwie jasiowe.
Ej, dobre. Ja jeszcze nie próbowałam, ale możesz sobie wbić i próbować ciągnąć.
A to ty spróbuj najpierw.
No, czekaj.
Co od tego? I co?
Nie mogę ciągnąć.
Daj, ja wciągę.
<laughs> Jest taka łyżeczka. Nie wciągniesz.
No nie.
Możesz łyżeczkę.
Ale można od dołu wylizać.
O, tak.
Fuj. Żygać.
Dobre, słodkie.
Zobaczę. Tak mało sobie wezmę. O, takie na
Nie, będziesz już żarła, serio.
No bez przesady, mango jest dobre. Ja chętnie je zjem, chętnie zjem.
Aż za miskę wyleciał.
To ogólnie jest bardzo podobne do brzoskwini.
Fuj, masz to.
A Madzia nie lubi brzoskwini.
Ble. Jest to dwoma łyżkami, ja już nie wytrzymuję. Fuj.
Dobre.
Dobra, próbujemy coś innego, czy...
Tak to sobie zrobiliśmy.
Próbujemy coś innego?
A coś masz jeszcze, jakiś owoc?
No jakaś, no nie wiem, jakaś mandarynka.
Nie, mandarynkę to każdy je to.
Czy co? Nie lubię.
Następnym razem będziemy próbować granat.
Co to granat?
Owoc.
Bakłażan?
Granat powiedziałam.
Myślałam, że bakłażan.
Bakłażan.
Bakłażan w już. Fioletowy kus.
Bakłażan każdy jadł.
Ale patrz, patrz, patrz. Ale Wiktoria, patrz. Wiesz, do czego jest bakłażan? Do czego jest bakłażan?
A jest pyszne.
To jest żart. To jest żart. Nie, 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 włączaj.
Madzia, do 10 mogę ocenić.
Patrz. Do czego jest bakłażan? Do czego jest bakłażan?
Dlaczego jest bakłażan?
Do bicia i robienia guzów. Bo jest fioletowy. <laughs>
Dobra. Ja oceniam 10 na 10, a ty?
0 na 0.
Ona ocenia 0 na 10.
0 na 0.
10, tylko do 10 można, a nie do 0.
A to do 10 tylko można liczyć 10.
Nie.
No to do 10 do czego? 10 do 1 to 1 na 1. 1 na 1.
No to 10 do 1.
Fuj. A to jest fuj.
No to tak, następnym razem będziemy robić granat, więc po.
Nie. To jest straszne.
Po. Nie.